Ładujemy się, ładujemy się, ale najpierw fajnie by było wiedzieć, że to faktycznie działa. Kropeczki wskazują, że wszystko jest jak należy. Mam nadzieję, że na samej transmisji też tak to właśnie wygląda. Za chwilkę sprawdzimy. Dobra, wszystko działa jak należy. Teoretycznie. Dzień dobry, witam po troszkę krótszej może niż zazwyczaj przerwie. Jak to po ostatnim odcinku pomyślałem sobie, no to teraz jakoś się tak zepnę, już tam mam jeden czy dwa pomysły na następny odcinek. Oczywiście pomysł upadł, bo no, nie ma czasu za bardzo na to wszystko. Ale teraz w końcu udało mi się spiąć na zrobienie tego krótkiego, mam nadzieję, odcinka na dość świeży temat, który pojawił się dosyć niedawno, bodajże wczoraj. I ja wiem oczywiście, że macie już swoje opinie, bo część z nich widziałem chociażby na facebookowej grupie Wrestling Polska, więc domyślam się, że znaczna większość z Was ma podobne opinie co do tego tematu, co do tematu ACH'a, aka Jordan Myles, który publicznie oskarżył WWE o dyskryminację na tle rasowym i troszeczkę dostało się też Ring of Honor, gdzie stwierdził ACH, będziemy tego używać imienia, bo pod takim pseudonimem występował w ROH swego czasu. Stwierdził ACH, że w ROH tylko Jay Lethal może tam liczyć na równe traktowanie, a reszta czarnoskórych osób jest dyskryminowana. I chociaż no właśnie podejrzewam, że 90% opinii będzie mniej więcej podobna, czyli żeby ACH puknął się w łeb, no ja to po prostu wykorzystałem do tego, ażeby w końcu usiąść, ażeby znów założyć tą koszulkę, ażeby znów ruszyć jakoś ten podcast, ażeby znów była mowa o Ring of Honor. No więc popatrzmy, jak to wygląda tak naprawdę w tym Ring of Honor, jeżeli chodzi o zawodników czarnoskórych. W przeszłości bywało to różnie, ale w przeszłości było mniej gal, mniej pasów mistrzowskich, w ogóle to wszystko było takie mniejsze. Ale ponieważ no, ACH nie aż tak strasznie dawno temu występował w Ring of Honor, skupię się tylko na tym nie aż tak strasznie odległym czasie. A nawet skupię się na teraźniejszości, bo myślę, że w sumie ACH mówi o tym, co jest teraz albo chwilę temu. No więc ACH wspomniał, że tylko Jay Lethal w Ring of Honor może liczyć na równe traktowanie. No można powiedzieć, że na bardzo równe, całkiem niezłe, jeżeli patrzymy to w kwestii osiągnięć, bo ja myślę, że tutaj mniej więcej ACH troszeczkę celuje. No, Jay Lethal Mistrzem ROH był dwukrotnie, dobrze pamiętam? Kurczę, już mam pomału problem z pamięcią co do tych wszystkich wydarzeń z Ring of Honor. Coraz trudniej mi jest być z tym wszystkim na bieżąco, więc już powiedzmy, że nie czuję się aż takim Mr. ROH jak kiedyś. Starzeję się, cholera jasna. No, Jay Lethal w sumie ze wszystkich swoich dni i przy poprzednim runie z pasem mistrzowskim i z tym późniejszym runem z pasem mistrzowskim zebrało się tych dni ponad 700, więc pobił rekord nawet Samoa Joe, który co prawda uzyskał to w jednym title runie. No dobra, ale jednak no Jay Lethal wiadomo, był mistrzem ROH w cholerę długo i zarówno za jednym razem, jak i za drugim razem. Jay Lethal był jednocześnie ROH World Championem oraz ROH TV Championem w pewnym okresie czasu. Żaden inny wrestler ROH nie miał takiego wyjątkowego wyróżnienia. Tak więc, ale okej, bo mówię o Jayu Lethalu, a powiedzmy, że Jay Lethal jest tutaj tym wyjątkiem. Spróbujmy znaleźć kogoś innego. Tylko teraz trzeba by sobie postawić pytanie, co to znaczy, że osiągnąć sukces, co to znaczy, że jest to równe traktowanie. No, ja nie patrzę na to, że jak tam, czy się lubią, czy się nie lubią w szatni, bo tutaj oczywiście znamy wszelakie różne opinie, że ACH w szatni był niekoniecznie lubiany, nie był takim numerem jeden dla wszystkich, że bywał wkurzający, czy też niedojrzały. Opuśćmy to, skupmy się na tym, co my jako fani wrestlingu mogliśmy widzieć. No więc jest jeszcze Kenny King, dwukrotny ROH TV Champion, mistrz tag teamowy, który zresztą sam z własnej woli te pasy mistrzowskie odrzucił i poszedł sobie do TNA, a potem wrócił. Ciekaw jestem, czy było widać Kajtka. A potem powrócił i mimo wszystko no, na tyle znów powrócił ze swoją karierą w Ring of Honor po swoim pobycie w TNA, że sięgnął po pas ROH TV Champion dwukrotnie. Kogo my tu jeszcze mieliśmy na myśli? Shane Taylor, obecny ROH TV Champion, więc mamy już kolejne nazwisko. A jeżeli patrząc na to, że osiągnięcie sukcesu nie będziemy tylko ograniczać do tego, że samo posiadanie pasu mistrzowskiego, no to jest jeszcze Moose, który przez długi czas był wrestlerem niepokonanym w ringu. Zresztą to on właśnie też przerwał wcześniej passę zwycięstw RD Evansa, to jemu, znaczy no nie bezpośrednio, a nawet no po części, bo kto przerwał Passą R.D. Evansa, tą zwycięstw? Jay Lethal, czarnoskóry wrestler. Kto się do czego przyczynił? Moose, czarnoskóry wrestler. A później, kiedy Moose poniósł swoją pierwszą porażkę, to kto był tym, który go pokonał? Cedric Alexander, czarnoskóry wrestler. Zapewne jeszcze kilka przykładów jakieś by się tam pokazało, że w tym ROH nie jest może aż tak źle, jak przynajmniej w WWE. Nie wiem, jak w WWE, niech sobie zrobią o tym osobny podcast. Jeżeli chodzi o docenianie czarnoskórych wrestlerów, ale też oczywiście trzeba sobie postawić pytanie, może na samym początku, czy stawiając tą grupkę tych czarnoskórych wrestlerów, których no, szanujemy, bo wychodzą na ten ring i ryzykują swoim życiem i zdrowiem, żeby dostarczyć widzom rozrywki, czy oni są na tyle utalentowani, albo może czy są na tyle wyjątkowi, czy mają aż na tyle to wyjątkowe to coś, ażeby właśnie osiągać to wyjątkowe wyróżnienie. Kajtek mi tu chodzi w jedną, w drugą stronę, troszkę mnie to dekoncentruje. No właśnie, i to jest właśnie podstawowe pytanie, o którym można by długo dyskutować. Moim zdaniem można by tam oczywiście mówić w drugą stronę, że Cedric Alexander nie rozwinął swojego potencjału na tyle, na ile mógł w Ring of Honor, chociaż kolejna strona medalu, że pod względem mic skilli Cedric Alexander jest niekoniecznie. Nie wiem, jak tam obecnie w WWE. Powiedzmy był na odrobinkę wyższym poziomie, ale też czegoś bardzo tam powiedzmy spektakularnego nie osiągnął, więc tutaj też oczywiście można było to wszystko bardziej rozwinąć przy troszkę lepszym storyline, ale to już wtedy musimy się zagłębić w booking Deliriousa, a to już jest kolejny etap dyskusji, na który byśmy musieli wkroczyć, więc tak naprawdę można by o tym rozmawiać godzinami i wciąż jeszcze byśmy nie doszli do meritum sprawy, nie doszlibyśmy do finiszu. Moim zdaniem temat się tak naprawdę szybko rozmyje, a przynajmniej w kręgu tego, co się tyczy Ring of Honor, bo być może jeśli chodzi o WWE, no wiadomo, większe środowisko, Vince McMahon też na pewno nie jest przesadnie zadowolony po tym tweetie tego wrestlera, więc tam może ten temat troszeczkę dłużej się utrzyma, no ale WWE to już jednak nie jest moja broszka, więc no mówię, no nie ta część podcastu, bo jeżeli chodzi o tą część podcastu, czyli Ring of Honor, moim zdaniem owszem, możemy troszeczkę powiedzieć, że znaleźlibyśmy paru czarnoskórych wrestlerów, którzy którym można było bardziej rozwinąć to, jaki drzemał potencjał w ich pojedynkach w ringu, w ich storyline'ach, jeżeli takowe się pojawiały, ale to samo jest przecież tak samo znajdą się przykłady wrestlerów o białym kolorze skóry. O, odnośnie jeszcze Kenny Kinga, bo mi się przypomniało, Kenny King podczas gali w Madison Square Garden wygrał przecież Battle Royale, eliminując tam na końcu Jushina Ligera i nie pamiętam, kto był ten drugi, The Great Muta chyba? Mam nadzieję, że dobrze pamiętam. No może nie jakieś tam wielkie osiągnięcie, bo chociaż title shota za to dostał na pas ROH World Champion, no ale zawsze jednak coś, no zawsze to jednak pokonanie Jushina Ligera czy The Great Muty, zawsze sobie warto wpisać do swojego wrestlingowego CV. Na pewno wielu wrestlerów chętnie by sobie też to wpisało do swojego CV, ale jednak no niekoniecznie będą mieli ku temu okazję. Temat ten w kontekście Ring of Honor raczej szybko się rozmyje, a przynajmniej tak mnie się wydaje. Gdzieś mi chyba nawet mignęła wiadomość, że ACH usunął swojego tweeta dotyczącego Jaya Lethala i ROH, ale przyznam, że nie sprawdzałem tego dokładnie, ale wierzę, że tak rzeczywiście też jest. No i tak naprawdę tutaj można by postawić kropkę, więc przy okazji, skoro już tutaj jesteśmy, to jeszcze taki krótki announcement dla ciekawości. ROH TV, tygodniówka ROH TV wkracza do Wielkiej Brytanii na angielski kanał Fight Network. Od 1 listopada emitowana będzie tygodniówka ROH TV. Tak więc pomimo tego, że ringowo ROH wygląda różnie, sam to oczywiście widzę, sam to czuję, oczywiście druga sprawa, że różnie to teraz jest z czasem, tak jednak pod względem biznesowym ROH stara się czynić co się da, ażeby jakoś wciąż rozwijać tu, gdzie się da, żeby rozwijać swoje pokłady. I miejmy nadzieję, że te pokłady uda im się rozwinąć, ponieważ nawet właśnie taka pierdółka jak właśnie to, że teraz będą w telewizji dostępni w UK, to jest im jak najbardziej potrzebne teraz właśnie w świetle tego, kiedy mamy All Elite Wrestling i kiedy, miejmy nadzieję dla fanów wrestlingu, że będzie ta rywalizacja pomiędzy AEW i SmackDown, no to czy tam NXT, no to jednak ROH wypadałoby dla nich, żeby też starali się nie zgubić się w gąszczu tego wszystkiego. Ja oczywiście wiem, że zaraz tu się mogą pojawić komentarze, że zgubili się w tym gąszczu 2 lata temu, 3 lata temu czy 5 lat temu, bo co lepsi wrestlerzy przeszli do WWE albo są, nie wiem, w New Japan lub też w Evolve, a teraz pozostała w rosterze poza Jayem Lethalem i może paroma nazwiskami, powiedzmy, jakiego tu słowa użyć, żeby nie zabrzmiało tak jakoś obraźliwie. No niech będzie, powiedzmy, druga linia, tak to nazwijmy, ale trzeba jakoś sobie radzić i trzeba zawsze mieć nadzieję na to, że jakoś to się wszystko ułoży. Bo tak jak idziemy w dół, tak zawsze możemy odbić się i iść w górę. Poza tym też kwestia ringowa to zawsze jest kwestia opiniotwórcza. ROH było, jest i będzie. I zbliża się turniej Survival of the Fittest, a później Final Battle i mam nadzieję, że przy tej okazji jakoś uda mi się właśnie zebrać się w czasie, zebrać się w tą koszulkę i zebrać się tutaj przed ten komputer, ażeby powiedzieć właśnie kolejnych parę słów, ażeby podcast o ROH cały czas jakoś trwał. Bo tak jak kiedyś obiecałem, w przypływie chwili powiedzmy, że chciałbym taki powiedzmy cel życiowy, żeby z podcastem dotrzeć do odcinka numer 1000, tak więc kto wie, być może mając lat 70 po raz tysięczny będę mógł powiedzieć to, co teraz wam powiem po raz 157. Oglądajcie Ring of Honor.